Dobrze, szanowni Państwo, jedna w sumie rzecz, bo zobaczcie Państwo, mam nadzieję, że udało Wam się dokończyć. Mam nadzieję, że udało Wam się dokończyć select case'a samemu. Ja się pomyliłam, tak? Tam mieliśmy P1, P2, 2 i tak dalej. Tutaj musimy zmienić, tak? Tam gdzie mieliście P2, 2 równa się poziom 1, trzeba zmienić na poziom 2, poziom 3. To przepraszam, to akurat moja wina, moja pomyłka. Więc prosiłabym, żebyście tutaj zmienili te wartości na poziom P2, poziom P3 i tak dalej. Dokończcie proszę select case'a. Jeszcze pokażę Państwu, co trzeba zrobić, bo zobaczcie, jak przejdę tryb wykonywania, co się dzieje. Wejdę sobie na czwarte piętro, znaczy od razu sobie na piąte i on się zrobi praktycznie na czwartym. A to temu, że musimy dodać wielkość tej naszej kabiny. Czyli wyjdźmy sobie teraz z trybu wykonywania i musimy dodać jego wysokość, więc najpierw odczytajmy sobie tą wysokość, przejdźmy sobie do edytora. Ja sobie pousuwam te wcześniejsze. Tak, czy dodam jeszcze dodatkowo poziom kabina, pion kabina, to jeszcze wysokość. I odczytam sobie wysokość mojej kabiny. Czyli wysokość kabiny to będzie się równało kabina 2. Hej. I będziemy mogli dodawać sobie wysokość kabiny tam, gdzie mamy vertical position. I wtedy już powinno nam wszystko śmigać. Kolejny przykład będzie dotyczył również windy, ale sterowania nią poprzez przyciski. Już faktycznie na żywych zmiennych będziemy pracować, odczytywali wartości żywych zmiennych i będziemy też wyświetlali tą wartość windy, ponieważ jak Państwo się domyślacie, jeżeli w momencie, kiedy pracujemy sobie nawet na naszym obiekcie, to zazwyczaj mamy sygnały. Dobra, mój błąd musimy odjąć. Przepraszam, tutaj nie do końca jest to takie intuicyjne, czyli nie dodajemy, tylko odejmujemy. Jak się domyślacie Państwo, jak pracujemy z ogólnie Fixem, to zazwyczaj mamy do czynienia z elementami, które szczytujemy z czujników zewnętrznych, czy to z PLC, czy jakichś innych czujników, czy przycisków. Więc w momencie, kiedy szczytujemy, Coś tu widzę, nie jest tak źle, ale z tą piątką coś. Teraz sprawdzę, czy mam piątkę na pewno zrobioną, ale widzicie Państwo, że ogólnie już tutaj dobrze śmiga. Więc kontynuując tutaj z tymi naszymi zmiennymi, czyli będziemy odczytywali, tak jak Państwo widzą, zróbcie sobie Państwo takie przyciski. To są zwykłe na znaczenie przyciski wzięte z przewodnika i no, znowu ponumerowanie 0, 1, 2, 3, 4, 5. Zrobiłam także w bazie danych adresy od P0 do P5. Podpisałam sobie, że przycisk piętra, nadałam adresy od 1, 2 do 11, 12 po kolei i będziemy odczytywali tutaj w momencie, kiedy będziemy naciskali przycisk, będziemy odczytywali. Bo ktoś pytacie Państwo czemu tak naokoło? Dlatego, że iThings służy do tego, żeby współpracować ze sterownikami PLC czy z innymi sterownikami czy czujnikami. Więc odczytując wartości z czujników, te wartości zapisuje się tutaj. Teraz pracujemy na driverze symulacyjnym. Natomiast w momencie, kiedy pracujemy z na przykład sterownikami PLC, pracujemy na konkretnym driverze od konkretnego tutaj sterownika PLC. Więc te wartości, które odczytujemy, zapisują się nam pod naszymi zmiennymi. Te wartości odczytujemy z konkretnego elementu, z konkretnego wyjścia naszego elementu rzeczywistego. Więc co z tego, że będziemy pracowali częściowo na bez zmiennych, jak musimy wykorzystać tych zmiennych, kiedy byśmy pracowali na sterownikach PLC. Dlatego teraz pokażę Państwu, jak wykorzystać te zmienne w sterowaniu windą.